Tegoroczną edycję, tak jak Państwo widzicie, zaczynamy wystawą zatytułowaną Browary Szczytna na tle browarnictwa wschodnio-pruskiego. Myślę, że wspaniały pomysł, który kiedyś się urodził dzięki naszemu przyjacielowi, historykowi i regionaliście, a przy okazji również kolekcjonerowi, ale jego jeszcze specjalnie za moment powitamy.
Po prostu to się w człowieku skądś, <laughs> skądś bierze, nie wiadomo skąd. No ale jak to bywa w wielu przypadkach, już w dzieciństwie zbierałem różne rzeczy. Między innymi w rodzinie krąży taka anegdota, że zbierałem z pola krzemienie do tego momentu, aż się zarwała od nich szuflada.
Trufistyka, czyli zbieranie przedmiotów związanych z piwem, jest bardzo prężnie i szybko rozwijającą się dziedziną kolekcjonerstwa i myślę, że to jest jakaś nadzieja, wskazówka, że ta wystawa będzie się cieszyła dużym zainteresowaniem.